Polacy zdają sobie sprawę z tego, że te święta niestety będą drogie. Prawie 80% słyszało i zdaje sobie sprawę z tego, że 5% stawka VAT na żywność zostanie zniesiona, a to oznacza i uważa tak prawie 70% z nas, że handlowcy ceny podniosą. Będzie drogo, a do tego dochodzi jeszcze fakt niezrealizowanej obietnicy, czyli kwoty wolnej od podatku, jej podniesienie do 60 tysięcy złotych nie zostanie zrealizowane ani w tym, ani w kolejnym roku. Jak dużo zapłacimy w sklepach? Dzisiaj sprawdzam.
I będzie lepiej w każdym polskim domu. Weźmy choćby ten konkret. Mówimy tu o kwocie wolnej od podatku podniesionej do 60 tysięcy złotych. Ten konkret, który przeprowadzimy w ciągu pierwszych 100 dni, oznacza w Polsce każda emerytka, każdy emeryt, który ma emeryturę do 5 tysięcy złotych, nie będzie już płacił podatku dochodowego.
Ale wyższej kwoty wolnej od podatku nie ma. I okazuje się, że nie będzie.
Moim zdaniem na chwilę obecną nie ma miejsca do tego, aby kwota wolna wzrosła do 60 tysięcy w przyszłym roku.
A to oznacza jedno: będzie drogo.
Te decyzje są niewłaściwe w tym momencie. One podziałają nie tylko na to, że będzie obciążać budżety domowe.
Przez powrót do 5% stawki VAT Polacy zapłacą więcej za żywność. Droższe będą podstawowe produkty niezbędne na świątecznym stole.
No będzie coraz drożej. Podwyższony VAT o 5%, no więc nie ma siły, inflacja pójdzie do góry.
Wszystkie tak zamrożenia, które były do tej pory, no to kiedyś muszą się skończyć.
Trzeba pościć, po prostu.
Tak żeśmy wybrali w wyborach, więc tak mamy.
Polacy i tak oszczędzają na żywności, bo muszą oszczędzać, dlatego że mają duże obciążenia z tytułu kredytów podczas ponad 1 milion osób.
Wakacje kredytowe od 1 maja będą, ale w okrojonej formie. Rata kredytu musi stanowić ponad 30% dochodu. I choć inflacja w ostatnim czasie spadła poniżej 3%, to nie koniec złych prognoz. Co nas jeszcze czeka?
Prawdopodobne zwiększenie inflacji o 2, a od lipca może nawet 4 punkty procentowe. Nie będzie szansy na obniżenie stóp procentowych, a więc dodatkowo gospodarstwa domowe będą musiały płacić duże odsetki za kredyty. Może dojść do właściwie zerowego tempa wzrostu gospodarczego.
Jak tłumaczył premier Donald Tusk dziennikarzom właśnie w setny dzień swoich rządów, to nie jego wina.
No nie chcę przesadzić, ale 70% mojego czasu, 80% mojego czasu to jest naprawianie tego, co zepsuli nasi poprzednicy.
To jest niestety wymówka i zachęca się naprawdę pana Donalda Tuska, żeby poprawił swoje zdolności matematyczne.
A za wszystko zapłacimy z własnej kieszeni. Edyta Hołdyńska, Telewizja Republika.